Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj Tekkon Kinkreet All in One, czyli manga od wydawnictwa Waneko, wydanie ekskluzywne, gdzie dostajemy twardą oprawę, obwolutę, wydanie na wypasie. Co do samej obwoluty, zobaczcie, wygląda ona w taki oto sposób, z takim jakby malowaną ilustracją, w takich ciemnych, grafitowych kolorach. Natomiast okładka na samej mandze w czerwieni, takiej bardzo intensywnej czerwieni, z wręcz bym powiedział takim karmazynowym kolorem. I tutaj na tej obwolucie jeszcze sobie zerknijmy. Mamy cenę 79,99. Mamy też tutaj takie ciekawe ilustracje z różnymi hasłami. Swoją drogą te hasła nie są tutaj bez znaczenia. Jak nie zapomnę, to Wam powiem, czego one się tyczą. Tą obwolutę sobie odłóżmy na bok. Oczywiście sama manga prezentuje się następująco. Jest to szalenie opasły tom, 620 stron mniej więcej. Wydane to zostało u nas w 2023 roku, we wrześniu. Tutaj jeszcze jest oczywiście reklama, jakieś przewodniki, jakaś inna manga, jednotomówka. Natomiast interesuje nas zawartość tego konkretnego egzemplarza. Otóż jest to historia dwóch chłopców. Można powiedzieć takich jakby braci. Jeden z nich nazywa się Czarny, drugi Biały. Potocznie są oni nazywani kociętami, ponieważ głównie podróżują po dachach i są trochę jak takie, no właśnie, bezdomne koty. Ponieważ ci chłopcy wychowują się na ulicy, oni nie mają rodziców, przynajmniej w mandze niczego się na ten temat nie dowiadujemy, ale no nie mieszkają w żadnym domu. Miejscem akcji jest miasto skarbów. No i cała ta manga będzie się opierać o perypetie tej dwójki, różne ich, no nazwijmy to, przygody w tym mieście, które określane jest mianem mojego, ich miasta. Każdy z nich będzie mówił o tym mieście jako o moim mieście. Innymi bohaterami tej mangi będą członkowie Jakuzy, no, czyli powiedzmy sobie gangsterskiej organizacji, potocznie właśnie zwanej Jakuzą. Natomiast wydaje mi się, że nie mam wiedzy odnośnie tego, czym konkretnie Yakuza jest, ale to po prostu chyba tak się nazywają japońskie gangi. No i oczywiście jeszcze stroną będzie policja, która wydaje się być taka lekko bezsilna, jakby pasywnie gdzieś tam z boku obserwuje te wydarzenia, ale specjalnie nie angażuje się do tego wszystkiego, co się tutaj dzieje.
Co do samych chłopców, oni, można powiedzieć, mają taki swój własny system wartości, wdają się w bójki, kradną, wykonują różne jakieś takie mniejsze przewinienia i generalnie są takimi lekkoduchami. Troszkę mają problem z odróżnieniem takiego dobra od zła, mają po prostu swój własny system wartości, którym się kierują i tak sobie to działa. Jest jeszcze taka postać pewnego dziadka, który delikatnie próbuje mieć swój jakiś wkład w to, jak ci chłopcy będą się zachowywali. Jest tam taki element moralizowania, ale nazwijmy to, że nie jest on taki nachalny, nie jest on na zasadzie takiej próby na siłę zrobienia czegoś, tylko on się pojawia i daje pewną swobodę wyboru decyzji tym chłopcom. No i wokół tych wszystkich postaci czarnego, białego, jakuzy, oczywiście w ramach organizacji będzie szereg różnych postaci, o których nie chcę wam tutaj jakby mówić, i ta policja, ale miasto jest jakby osobnym bohaterem w całej tej mandze. I wydaje mi się, że wdawanie się w jakiekolwiek szczegóły dotyczące samych wydarzeń jest tutaj absolutnie niepotrzebne, bo będzie w dużej mierze spoilerogenne. Natomiast jest to manga obyczajowa, manga akcji, trochę taki dramat, thriller. Wiele jakby tych elementów jest tutaj powiązanych, taki kryminalny thriller mocno dramatyczny, właśnie z elementami obyczajowymi, ale również z delikatnie takimi elementami, nazwijmy to, fantastycznymi. I myślę, że w kontekście samej fabuły to tyle, bo naprawdę nie ma sensu tutaj nic więcej mówić, aby czegokolwiek nie zaspoilerować. Powinniście po prostu tę mangę przeczytać, aby móc się przekonać samemu. Natomiast przejdźmy sobie do kwestii mojej interpretacji tego tytułu. Otóż tytułowi dwaj chłopcy, czarny i biały, reprezentują w tej mandze takie jakby dwie strony, jasność oraz mrok. Wydaje mi się, że tutaj jest takie silne też nawiązanie czy korelacja z tym, co mamy w Gwiezdnych Wojnach, czyli jasna i ciemna strona. Zresztą bardzo mocno miałem takie wrażenie, że gdzieś tutaj jest ten element z właśnie przechodzeniem na ciemną stronę mocy związany z treścią tego tytułu. Oprócz tego pojawia się jakby taka symbolika zimy, ciemności, nocy, że w tym czasie zaczynają się dziać złe rzeczy i generalnie człowiek robi się smutny.
To najczęściej są takie motywy, które biały jakby porusza w swoich wypowiedziach. Sama manga bardzo dużo mówi o oddaniu, o braterstwie, bo tak jak powiedziałem, czarny i biały, oni są ze sobą silnie związani. To jest taka braterska więź. Również szacunek, wolna wola, czy też taka swobodna dusza, to jakby pozwalanie sobie na bardzo dużą taką swobodę bez ograniczenia przez dorosłych właśnie tej dwójki pokazuje takie wyzwolenie. Całkowity brak hamulców, beztroskę. Czy to jest dobre, czy to jest złe, dokąd to zaprowadzi tych braci, no to oczywiście sami będziecie musieli się przekonać. Tytuł szalenie dobry pod względem zarówno treści, jak i rysunku. Rysunek, zobaczcie, taka mocno undergroundowa kreska, bym powiedział. Taka jakby trochę niechlujna, szorstka. Ona skupia się bardzo mocno na detalu, wbrew pozorom, i tych detali tutaj pojawia się bardzo dużo, ale one są ukierunkowane tam, gdzie są potrzebne. Jak już powiedziałem wcześniej, miasto, które wydaje się być samo w sobie bohaterem tej mangi, również jest tutaj pięknie przedstawione. Architektura, zabudowania, szyldy wszelkiego rodzaju, brud na ulicach, masę elementów, które się pojawiają. I ta kreska, ona potrafi się zmieniać pomiędzy poszczególnymi kadrami. Kiedy autor chce ukazać coś w inny sposób, to po prostu styl graficzny delikatnie się zmienia, ale nie wybija to jakby z całościowego obrazu tego tytułu. Przeciwnie, ma się wrażenie, że czujemy to, że jakby ten zabieg stylistyczny został tu wykonany celowo, abyśmy odczuwali to w jakiś konkretny, ściśle określony sposób i to się sprawdza i to naprawdę tutaj działa. Wydaje mi się, że graficznie jest to bardzo odświeżające. Ja jestem troszkę zmęczony takim rysowaniem na jedno kopyto, jak to współcześnie jest robione. Te mangi są takie ugrzecznione, ugładzone, wręcz generyczne są te obrazy. Tutaj tego nie mamy. Jest świetne spasowanie sposobu rysowania z tematyką. Kolejna rzecz to jest kadrowanie. Jest masę bardzo takich nietypowych kadrów, zbliżeń, uchwycenie jakichś rzutów izometrycznych, rzutów od spodu. Naprawdę szereg zabawy, jeśli chodzi o układ w kadrach. Same kadry generalnie są prostokątne, ale w zależności od tego, co się dzieje, jeśli jest na przykład jakaś dynamiczna akcja, jakieś bójki, to wówczas ten sposób ukazania w tej mandze się zmienia. Także to jest szalenie dobrze zrobione, jest to intrygujące i jednocześnie patrzy się na ten tytuł w taki sposób, że to nie jest męczące. To znaczy, jak już po kilkunastu stronach się przyzwyczajamy do tego sposobu rysowania, sposobu ukazania świata, to z czasem zaczynamy jakby płynąć po tej mandze i oko widzi ten detal, a jednocześnie nie skupia się jakby na poszczególnych drobnych elementach, przez co czyta się tę mangę bardzo płynnie. Też tutaj to bardzo dobrze widać. Na wszelkiego rodzaju marginesach pojawia się szereg przypisów od tłumacza wyjaśniających różną symbolikę jakby znaków japońskich czy innych tego typu rzeczy, nawiązań gdzieś tam do popkultury. Samych nawiązań w tej mandze ogrom, takich rzeczy, które jakby ja wyłapuję, a chociażby jest tutaj taki motyw domu wybudowanego blisko plaży, jest nawet jego rysunek, wypisz, wymaluj, wygląda to jak dom żółwiego boskiego mistrza z, nie pamiętam jak on się nazywa, ale chodzi oczywiście o mangę Dragon Ball. Żółwi pustelnik, boski mistrz. O. Także jest tutaj nawet tego typu fragment. Jest znacznie więcej różnych odniesień. Ja bym nie chciał Wam tego jakby spoilować tutaj, wskazywać tego. Sami powinniście je odkryć. Także naprawdę świetnie skomponowana manga pod względem warstwy graficznej, pod względem warstwy fabularnej, poruszająca. I jest jeszcze jeden bardzo ważny element. Dialogi, których jest tutaj niemało, natomiast wyważenie pomiędzy dialogami a samą akcją i przekazaniem po prostu tego tytułu obrazem jest też świetnie zrobione, jest świetnie skomponowane. Mamy te sceny, kiedy następuje walka, kiedy jest dużo akcji i one w płynny sposób przechodzą do takich momentów, kiedy skupiamy się na dialogach. Te dialogi też bardzo wyraziste, jest sporo jakby takich cytatów wręcz o uniwersalnym znaczeniu, które warto zapamiętać i warto do nich wracać. Generalnie uważam, że ten tytuł jest świetny i najważniejszy taki motyw tutaj to jest kwestia przemiany, tego jak życie w tym mieście skarbów, które tak naprawdę jest opisywane jako miasto zepsucia, zdegenerowane, zniszczone, brudne, zimne, jak po prostu dusza dziecka może zostać opanowana przez mrok, przez zniszczenie i w momencie, gdy ona zostaje poddana, nazwijmy to, pewnego rodzaju próbie, no to wówczas widzimy, co się z nią może stać, jak ten mrok zaczyna opanowywać właśnie taką duszę, takie serce, które zostaje poddane próbie. Jest tutaj troszkę kolorowych dodatków.
bo tak jak czytamy, jest to wersja all-in-one, czyli dostajemy tutaj zbiór kilku pierwotnie prawdopodobnie wydanych w dwóch częściach, ale po jeszcze w jakiś inny sposób nie sprawdzałem tego właśnie mang. Dostajemy całość, więc są kolorowe strony i one są na początku, i one są w środku. Jest tu oczywiście wykaz wszystkich rozdziałów również. Uważam, że jest to świetny tytuł jeszcze z jednego bardzo ważnego powodu. Onomatopeje. One się pojawiają tutaj w mandze dosyć często i te onomatopeje, o tutaj na przykład był taki fragment, zobaczcie, te jakby takie o, które się pojawia, ono się pojawia nie tylko w takim zapisie, ale w wielu innych, zdają się jakby być dźwiękiem, dźwiękiem, który wręcz słyszymy, który jest namacalny. Momentami, czytając ten tytuł, można mieć wrażenie, że po prostu słyszy się muzykę. I właśnie muzyka jest szalenie ważnym elementem, przy którym warto po ten tytuł sięgać, bo ta manga ma też wersję anime i do tej animacji jest specjalnie skomponowany soundtrack. Soundtrack, za który odpowiada, nie wiem, czy to jest zespół, nazywa się Plight i bardzo gorąco polecam Wam znaleźć sobie ten soundtrack. Znajdziecie go bez problemu na YouTubie. Jeśli nie całość, bo to jest chyba 11 albo 12 utworów, to przynajmniej część. Są tam pewnie jakieś prawa licencyjne i to chyba zostało częściowo zablokowane, ale znajdziecie też taki ponadgodzinny utwór jako całość. Włączcie go sobie, czytając ten tytuł. Po prostu ta manga wchodzi na jeszcze wyższy poziom, bo zaczynacie czuć to miasto nie tylko obrazem, dialogami, bohaterami, ale również dźwiękiem. Jest to wspaniałe uczucie i naprawdę czyta się ten tytuł rewelacyjnie. Moim zdaniem jedna z najlepszych, najgorętszych premier 2023 roku. Ja uważam, że ta manga to jest po prostu świetna rzecz, po którą naprawdę szalenie warto sięgnąć. Moja ocena dla Tekkon Kinkreet chyba nie powinna dziwić, 10 na 10, świetna manga, serdecznie wszystkim polecam. I jednocześnie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału, zapraszam do innych moich filmów, trzymajcie się, na razie, cześć!